Ekip teraz żałuje, że oglądać go będzie w telewizji. Transmisja z San Siro wkrótce. Halo, witają się z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Na taki dzień kibic piłkarski czeka przez cały sezon. Przed nami wisienka na torcie europejskiej piłki klubowej. Finał UEFA Champions League. A trudno o lepszą arenę do rozgrywania takiego meczu niż San Siro. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Finał UEFA Champions League elektryzuje wielomilionową publiczność. Spotykają się tu współcześni gladiatorzy, a wyniki i nierzadko przebieg tych spotkań są pamiętane przez długie lata. Czy i dzisiejszy finał będzie taką wielką historią? Na to liczę. Czekamy na walkę, na gole, na charakterystyczne przez lata pamiętane piękne chwile. Po raz drugi z rzędu mają szansę na triumf w UEFA Champions League. Warto przypomnieć, że wielu ekipom to się nie udało. Blisko były Ajax i Juventus w latach dziewięćdziesiątych, a później do sukcesu Realu już właściwie nikt. Trudno się dziwić, to przecież najbardziej wymagające klubowe rozgrywki.
A na ekranie jedenastka pierwszej z ekip. To, co od razu rzuca się w oczy, to formacja jeden cztery trzy trzy z napastnikami ustawionymi blisko siebie. To właśnie oni mają robić różnicę, współpracować ze sobą, wygrywać pojedynki i znajdować drogę do siatki.
W tym kontekście ważne będzie dostarczenie im piłek z bocznych sektorów boiska i oczywiście dyscyplina taktyczna, ale to akurat jest ważne w każdej formacji.
Oto jak prezentuje się wyjściowa jedenastka Pogoni Szczecin. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego jeden cztery cztery dwa.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwioobieg drużyny.
Duszan Vlahović. A teraz będzie dobra okazja. Gol! Jest pierwsza bramka w finale UEFA Champions League. Czekamy na kolejne. Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Faul? Nie! Czysty odbiór w polu karnym. Ostatnio profile tego piłkarza w mediach społecznościowych były rozgrzane do czerwoności. Zanosi się na to, Jacku, że będzie to jego ostatni sezon w karierze.
Na to wygląda, choć patrząc na jego formę, myślę, że spokojnie mógłby pograć jeszcze ze dwa lata. Jeśli zawiesi buty na kołku, to trudno im będzie go zastąpić. Nadal odgrywa kluczową rolę w zespole, a przecież do tego... Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Marcos Llorente. Dziś oczy całego piłkarskiego świata zwrócone są w stronę tych dwóch ekip, które oglądamy na boisku. Jak mawiał klasyk, takie mecze się wygrywa, a niekoniecznie gra pięknie dla oka.
Tomku, finały mundiali bywają nudne, ale Ligi Mistrzów niemal nikt.
Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Pole karne, głęboko teraz. Teraz naprawdę świetna piłka. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Jude Bellingham. Angel Correa. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. To podanie powinno znaleźć partnera. Uwaga, okazja na remis. Miał przed sobą już tylko niebronioną bramkę. Nie stracił opanowania.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Po tym golu jest jeden jeden. Duszan Vlahović. Angel Correa.
Angel Correa. Znamy taki styl, prawda? Tiki-taka. Za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Jak szybko się zaczęła, tak szybko skończyła. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Ale to by było tyle. Koniec akcji. Marcos Llorente. I piłka do Bellinghama. Znakomite zagranie na dobieg. Obronił, ale piłka w grze. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Niefrasobliwość w polu karnym porażająca, zwłaszcza kiedy ma kto bronić, to powinno jednak lepiej wyglądać. No ale tu wyraźnie zabrakło komunikacji i zdolności podjęcia decyzji. Ktoś musi podejść bliżej do piłki, spróbować odbioru.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Duszan Vlahović. I piłka do Bellinghama. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Przewinienie, ale Porto... Czy będzie remis? Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Jude Bellingham. Ładna piłka w uliczkę. Broni swojej bramki jak należy i walczy nawet o piłki na przedpolu. Udana interwencja. Sędzia stosuje korzyść i teraz Pogoń Szczecin przed dużą szansą. Przewinienie, ale portowcy utrzymali się. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Ikone. Utrata piłki przez zawodników Pogoni.
Ależ zagranie! Tak się powinno stopować ataki rywala. Arbiter dyktuje rzut rożny. Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie. Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę. Centra mierzona pod bramkę.
L'arbitro ha concesso un solo minuto di recupero.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Paskudny faul. To może być druga żółta kartka. I tak, sędzia teraz sięga po żółtą kartkę, a to oznacza czerwień.
Di casa.
Cóż, Tomku, sędzia podejmuje słuszną decyzję. To kwalifikowało się na kartkę. Szkoda tylko drużyny, bo teraz będzie musiała radzić sobie w osłabieniu.
trentacinque Grigoris Kastanos.
Pogoń poszuka szansy na skrzydle. Dobre wycofanie ze skrzydła. Czy będzie z tego wyrównanie? Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Jest gwizdek i mamy chwilę. Zaczynamy drugą połowę wielkiego finału UEFA Champions League. Coraz bliżej chwili, gdy poznamy triumfatorów tego sezonu. Mocne wejście, ale czyste. Wijndal. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Doskonała piłka za plecy obrońców. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Di casa
A więc mamy trzy do jednego.
Dusan Vlahovic.
Ikone. Powinien do tego dojść. I gol! Bramka kontaktowa. Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
A segno la formazione ospite con il numero diciotto Jonathan Ikoné.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa.
Jest coraz bliżej pola karnego. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Jude Bellingham. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. A teraz uwaga! Przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Trafia w słupek. Zagrożenie nie minęło.
Trochę szkoda, że nie padła bramka po tym strzale, to by nam wyjaśniło sytuację. Przy obecnej jednobramkowej przewadze jeszcze wszystko może się zdarzyć.
I wślizg w szesnastce. Tym razem ryzyko się opłaciło. Marcos Llorente. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Fekir. Podanie do Vlahovicia. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Czy trafi do siatki? Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety. I po tej bramce jest cztery do dwóch. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Jest okazja na dośrodkowanie. Nabil Fekir. Podanie do Vlahovicia. I teraz dobra okazja do kontry. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła. Znakomite, prostopadłe podanie. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? I schodzi teraz z flanki na środek. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. No, chyba trafi! Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Jude Bellingham. I piłka do Bellinghama. Traci tę piłkę bez faulu. Pogoń w natarciu, może tu być gorąco. Szansa na wyrównanie. Gol! Co tu się dzieje, proszę Państwa? Minuty do końca, wciąż nie wiemy, kto wygra tegoroczną UEFA Champions League. Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. dziesięć minut do końca tego meczu. Fekir. Militao. Z piłką teraz Owen Wijndal. Gdyby teraz strzelili bramkę, to zwycięstwo mieliby już chyba w kieszeni. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Traci posiadanie piłki Pogoń. Oj, strata piłki, będzie okazja. Karny w takim momencie pod koniec rywalizacji. Być może przesądzi to o losach tego starcia. Pudło, strzał nad poprzeczką, ależ zepsuty karny.
Źle wymierzone uderzenie, nie może teraz uwierzyć w to, co się stało, ale już za późno, zmarnowana szansa. Co też się tutaj dzieje? Wszyscy kibice zerwali się z miejsc. Do końca już niewiele, ale przy takim dopingu liczymy na to, że nie zakończy się remisem.
Świetnie go teraz wypuścił. Gol! Proszę Państwa! Prowadzenie w końcówce finału UEFA Champions League. I nie wiem, czy rywale są jeszcze w stanie odpowiedzieć.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Jest bramka dająca prowadzenie, zrozumiała satysfakcja trenera. Teraz zapewne będzie chciał, by potwierdzili swoją wyższość, strzelając jeszcze jedną bramkę. Jednobramkowe prowadzenie bywa krótkie.
Jednobramkowa przewaga, pięć do czterech.
Si andrà giocare per due minuti.
Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Marcos Llorente. I oto jest końcowy gwizdek, mili Państwo. Właśnie poznaliśmy tegorocznego triumfatora UEFA Champions League.
Wyjątkowy moment, rozczarowanie jednych i euforia drugich, ale taki jest futbol, a triumfatorzy na pewno zasłużyli na chwilę radości.
Świętują teraz wraz z kolegami nieopodal środkowego koła. Ale kiedy się cieszyć, jak nie wtedy, gdy zostajesz najlepszą ekipą pośród najlepszych?
Świętowanie pewnie potrwa do rana, a pamięć o tym będzie żywa przez kolejny rok. Dla takich chwil warto się starać.
Już za moment nastąpi kulminacyjny moment tego wieczoru. Już za chwilę będą mogli rozpocząć świętowanie. To dla nich wspaniała chwila. Popatrzmy.
A przecież jeszcze niedawno nikt nie spodziewał się po nich końcowego triumfu. Dzięki solidnej pracy doszli na sam szczyt. Popatrzmy, to już ten moment, już za chwilę. I właśnie teraz unoszą w górę puchar. Mają go w tej chwili tylko dla siebie. Moment, którego nie zapomną. W tle hymn UEFA Champions League, konfetti i wspólne zdjęcie z pucharem. Wykonali plan maksimum, weszli do panteonu największych zespołów Europy. Wreszcie mogą w pełni cieszyć się tym zwycięstwem. Brawo, panowie!
Ależ to jest widok, Jacku. Biegną teraz z trofeum, by pokazać je swoim fanom.
Tak, no na pewno bez kibiców tego triumfu by nie było. To dla nich grali, to oni ich wspierali także w najtrudniejszych momentach. I teraz chcą im w ten sposób podziękować. To piękny gest i naprawdę piękne chwile, ta wspólna radość. Proszę tylko spojrzeć.
No i teraz czas na uwiecznienie całego zespołu z trofeum UEFA Champions League. Co za wspaniała chwila dla każdego z tych chłopaków.
To prawda, ale oni chyba woleliby dalej hasać po murawie i nie mogą ustać w miejscu. Chwila powagi, panowie.